Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Fidei Defensor. Nazywam się Bartłomiej Ilcewicz i w dzisiejszej rozmowie porozmawiamy z panem Łukaszem Wilczyńskim. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pan Łukasz Wilczyński jest z organizacji Open Doors, Open Doors Polska, która jest, można powiedzieć, takim oddziałem dużej międzynarodowej organizacji Open Doors. I dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o prześladowaniu chrześcijan, o chrystianofobii i chciałbym tutaj wyjść od naszego, nazwijmy to, podwórka tutaj, to znaczy Polski. Troszeczkę więcej porozmawiamy o tym, co się dzieje na świecie, bo też pan szczególnie tym się zajmuje, ale z pana punktu widzenia, czy w Polsce mamy w obecnym czasie do czynienia z chrystianofobią? Też jakby w porównaniu do tego, co pan widzi na świecie, jak to z pana perspektywy wygląda?
Ja powiem tak, Stowarzyszenie Open Doors jest obecne w około siedemdziesięciu państwach, gdzie niesiemy pomoc. Co roku obserwujemy sytuację w tych krajach i publikujemy Światowy Indeks Prześladowań. Światowy Indeks Prześladowań to jest pięćdziesiąt państw, gdzie te prześladowania są największe. Do tego obserwujemy około siedemdziesięciu czterech, siedemdziesięciu sześciu, zależy od roku, kolejnych krajów. Czyli razem mamy wiele państw i wśród nich nie ma Polski. Więc to oznacza, że nie jest tak źle jak w tych około siedemdziesięciu krajach na świecie, gdzie to prześladowanie jest tak duże, że jest tam potrzebna bardzo mocna ingerencja organizacji pomocowych. Natomiast widzimy i obserwujemy, że sytuacja w Polsce się zmienia, społeczeństwo się zmienia, jest coraz więcej przypadków dyskryminacji czy chrystianofobii i dzięki, dzięki, i cieszymy się na to, że są też inne organizacje, które tutaj na miejscu obserwują i monitorują i raportują przypadki chrystianofobii właśnie i z tymi organizacjami staramy się być w kontakcie. Natomiast tak jak mówię, w całej skali świata sytuacja jeszcze nie jest aż tak poważna i kto wie, co będzie dalej. Dodam tylko, że pierwszym krajem, któremu Open Doors niosło pomoc na samym początku, była właśnie Polska. Więc kiedyś nam pomagano.
Ale w, w, jaki, w, jaki, w jaki sposób? Co się wtedy zadziało, że tak powiem, że państwo postanowili e, sprawdzić, czy monitorować, czy pomóc tutaj w Polsce?
To były dawne czasy, bo rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty, dziesięć lat po wojnie.
Wtedy do Polski przyjechał taki młody chłopak o imieniu Andrew, przyjechał z Holandii, on był chrześcijaninem, przyjechał na zjazd młodzieży socjalistycznej. Chciał się po prostu dowiedzieć, co to jest ta młodzież socjalistyczna, bo dużo o niej słyszał, a niewiele wiedział, nie znał nikogo. Przyjechał do Polski, ale że był wierzący, to chciał się spotkać też z chrześcijanami i odwiedzał różne kościoły protestanckie, katolickie, spotykał się z ludźmi w ich domach i zauważył, że z jednej strony ludzie w Polsce są bardzo wierzący, ale z drugiej strony, gdy mówią o wierze, ściszają głos, oglądają się za siebie, mówią: nie teraz, nie rozmawiajmy w autobusie, pogadamy później. Ludzie się bali. To był lipiec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, wtedy jeszcze kardynał Wyszyński siedział we więzieniu. Więc sytuacja w Polsce była bardzo taka ponura i wszyscy byli w obawie, były naloty na kościoły, na kościoły domowe.
To był jeszcze czas tego stalinizmu, można powiedzieć, tych takich najciemniejszych czasów.
Tak, dokładnie tak, jeszcze przed odwilżą. Dokładnie tak. I on wtedy, widząc tą wiarę i widząc ten potencjał wśród chrześcijan, modlił się, co ja mam zrobić, Boże, jak ja mam im pomóc? No i otworzył Pismo Święte na słowach: umocnij to, co bliskie jest śmierci. No i <laughs> mówi, no dobra, ale ja mam dwadzieścia kilka lat, jak ja mam to zrobić? I proszę sobie wyobrazić, zaczął bardzo prosto. Sam dwa, trzy razy w roku jechał pociągiem i w plecaku przemycał Biblię dla Polaków. Tyle, ile zmieścił, kilkanaście, dwadzieścia kilka egzemplarzy, z tym, że to było nielegalne. Mógł przywieźć tylko jeden swój egzemplarz. Przywoził Biblię, potem dołączyło do niego kilka więcej osób znajomych, potem kolejne osoby i kolejne. I Polska stała się pierwszym krajem, gdzie pomagano chrześcijanom. W pewnym momencie z polskiej strony ksiądz kardynał Blachnicki nawiązał współpracę i powstał taki wielki nurt przemytu Biblii do Polski, a potem również do tych krajów na, bardziej na wschód.
Ksiądz Blachnicki, czyli Ruch Światło Życie.
I od... Dokładnie tak, i dokładnie tak. I tutaj ten ruch, ja do dzisiaj spotykam ludzi już w swoim wieku, którzy mówią, wie pan co, ja w tym brałem udział, ja przemycałem Biblię, albo ja modliłam się wstawienniczo, żeby nas patrol milicji nie zatrzymał, bo przewoziliśmy różne nielegalne materiały. Oczywiście z tą pomocą biblijną szły też maszyny do pisania, oczywiście nielegalne, wsparcie finansowe, no wszystko to, co było potrzebne. Także tak jak mówię, pierwszym krajem, którym niesiono pomoc, była Polska. Teraz my pomagamy gdzieś indziej. Co będzie za kolejne sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czy trzydzieści, czy dziesięć lat, nie wiadomo.
Ale jeszcze bym chciał wrócić na chwilę tutaj do Polski, bo pan powiedział, że teraz Polska nie jest na tej liście, ale to dlaczego? Dlatego, że, może to zabrzmi tak brutalnie, dlatego, że w Polsce jeszcze nie przelała się krew, jeszcze nie zburzono żadnego kościoła, nie było, nie wiem, zamachu terrorystycznego na żadną świątynię. Czy to właśnie dlatego, czy jest jakiś inny wskaźnik? Tutaj mówimy o tej chrystianofobii w Polsce.
Ja powiem tak, no, z naszego punktu widzenia sytuacja jest, może się wydawać zła. Natomiast patrząc na skalę, na takie kraje, gdzie na co dzień, na szeroką skalę dochodzi, czy to do przemocy fizycznej, czy to różnych form dyskryminacji, Polska nadal jest takim, taką oazą spokoju. Czy to nam się podoba, czy nie, nie jest jeszcze tak źle, bo to, że w Polsce jest zdewastowany Kościół, no to przynajmniej mamy Kościół, tak? Nie musimy się spotykać po domach albo gdzieś w lasach. To, że są wyzwiska, to jest trudna sprawa oczywiście, natomiast nadal nie dochodzi do takich systemowych ataków na osoby wierzące. Systemowych, podam przykład. Jeśli w niektórych rejonach Indii ktoś domyśli się, że zostałeś chrześcijaninem, że na przykład nie poszedłeś na jakąś uroczystość hindus-, hinduską, wtedy nagle twoi sąsiedzi, twoja rodzina zaczynają być podejrzliwi i cię obserwują. Jeśli zobaczą, że coś z tobą jest nie tak, że regularnie nie przychodzisz na ich uroczystości, albo jeśli zobaczą, że masz w domu jakieś elementy związane z chrześcijaństwem, to wtedy angażują kolejny element represji, czyli angażują władze lokalne i angażują lokalne takie władze duchowe, duchowne, którzy wtedy zaangażują na przykład policję albo pewne grupy ludzi, którzy mogą cię zaatakować. Także w tych miejscach, gdzie jest najbardziej niebezpiecznie, to nie są pojedyncze przypadki ataków, to są już takie zorganizowane, systemowe formy wywarcia presji na chrześcijan, bardzo często powiązane właśnie z przemocą fizyczną. Więc to, że Polski nie ma na indeksie prześladowań, to tylko oznacza, że skala i zakres tego, co się u nas dzieje, według naszej metodologii jest na tyle niewielka, no nie chcę, nie chcę używać słowa jeszcze niewielka, wolałbym, żebyśmy się tam nigdy nie znaleźli, jest na tyle niewielka, że w tej pierwszej pięćdziesiątce czy siedemdziesiątce jeszcze nas, właśnie jeszcze nas nie ma.
Mhm. To może właśnie teraz przejdźmy do tego, czym pan się zajmuje. Troszeczkę może na temat Open Doors, bo Open Doors to znaczy otwarte drzwi. Czy to e, oznacza, no niektórzy może by tak zrozumieli, że to są otwarte drzwi na przykład, nie wiem, dla imigrantów. To trochę tak brzmi. E, czy może to jest jakieś inne znaczenie w kontekście właśnie pomocy prześladowanym chrześcijanom?
Tutaj każdy może sobie interpretować jak chce, natomiast nazwa pojawiła się po jakimś czasie. Najpierw nie było nazwy. Był po prostu brat Andrew, Andrew, który zaczął taki wielki międzynarodowy ruch pomocy prześladowanym chrześcijanom. Jednak założyciel Open Doors zauważył, że w pewnym momencie, czy zauważył, że od samego początku Tam, gdzie Pan Bóg, tam, gdzie on chce iść, Pan Bóg mu otwiera drzwi. Spotykał się z ludźmi za żelazną kurtyną. Spotykał się z, z szefami organizacji terrorystycznych na Bliskim Wschodzie. I za każdym razem, gdy potrzebował gdzieś się dostać, pomóc prześladowanym chrześcijanom, Pan Bóg otwierał mu drzwi. I stąd ta nazwa Open Doors. Po prostu nie jest powiązana z innymi, <laughs> z innymi rzeczami.
Mhm. A w jakich państwach działa Open Doors oprócz Polski? Znaczy nie, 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 nie wymagam tutaj, żeby wymieniać wszystkich.
My dzielimy...
Chodzi mi, nie wiem, może jakąś taką skalę, powiedzmy, nie wiem, porównawczą w kontekście na przykład kontynentów.
Trochę za dużo by było. Skala jest taka. Niesiemy pomoc w około siedemdziesięciu państwach na świecie. Do tego, czy to bezpośrednio, czy za pośrednictwem naszych organizacji powiązanych, naszych partnerów. Do tego w około dwudziestu państwach na świecie, takich jak Polska, tak zwanych państwach wolnych, informujemy o tym, o tym, co się dzieje u naszych braci i sióstr i zbieramy też oczywiście, organizujemy pomoc dla prześladowanych chrześcijan. Więc razem mamy już około dziewięćdziesięciu krajów. Tak. Więc to jest mniej więcej połowa krajów na świecie. Jeśli ktoś spojrzy na naszej stronie internetowej na Światowy Indeks Prześladowań, to są to przede wszystkim państwa Afryki i Azji. Są też trzy państwa z Ameryki Łacińskiej. Głównie jest to Afryka Północna i Afryka Subsaharyjska, potem jest Bliski Wschód, potem idziemy dalej w stronę Indii, Chin, postsowieckich republik, na przykład Kazachstanu. Ale zachęcam, żeby rzucić okiem na naszą stronę, tam jest więcej, można też poczytać o każdym kraju, ponieważ ka- każdy kraj jest odpowiednio zbadany i zraportowany.
W którym rejonie w takim razie, tutaj yy, nawiązując do tego, co pan powiedział, jest najgorzej?
To ja zapytam, nie wiem, czy pan sprawdzał, jeśli nie, to tym lepiej. Ja zapytam, jak pan sądzi i państwa też oglądających zapytam, jak państwo sądzą, który kraj jest na pierwszym miejscu w światowym indeksie prześladowań? Na pie-
Nie wiem, Kore- Korea Północna, Chiny?
Do tego wrócę, ponieważ w tym roku na pierwszym miejscu jest Afganistan. Oczywiście jest to związane z sytuacją, która spotkała chrześcijan w zeszłym roku po wycofaniu się wojsk amerykańskich z tego kraju. Chrześcijanie od razu zostali, no, niestety wpisani na czarne listy. Wielu z nich, ci, którzy nie zdążyli uciec, po prostu zostali zabici albo chowają się gdzieś bardzo, bardzo głęboko w podziemiu tak zwanym. I obecnie Afganistan jest naj, najtrudniejszym krajem, jeśli chodzi o życie dla chrześcijan. Natomiast pan bardzo słusznie zauważył, Korea Północna.
Przed tym rokiem dwa tysiące dwudziestego drugiego przez dwadzieścia lat co roku Korea Północna była na pierwszym miejscu Światowego Indeksu Prześladowań. Ja zadaję to pytanie, bo podejrzewam, że niektórzy z widzów mogli sobie odpowiedzieć któryś z krajów y, związany z islamem, Bliski Wschód, któryś z tamtych krajów, y, z tamtego rejonu. Natomiast prześladowania chrześcijan, ja nie chciałbym, żeby to było wiązane z y, konkretną religią, bo tak jak mamy różne religie, ale mamy też różne organizacje bardzo radykalne w tych, w tych religiach, więc nie chciałbym, żeby prześladowanie równało się dla kogoś islam. Dlatego pytam o Koreę Północną. W Korei Północnej oczywiście wszyscy są prześladowani, którzy chcą samodzielnie myśleć, którzy chcą, nie wiem, mieć swoje, swoje własne życie. Po prostu każdy jest prześladowany, a chrześcijanie szczególnie, bo jak wiadomo, Kim chce być Bogiem dla każdego i, i nie znosi innych bogów. I tutaj jest problem. Problem w Korei Północnej jest taki, że głównym źródłem prześladowań dla chrześcijan są ich własne dzieci. One są tak wychowywane, tak mają wyprane mózgi, są tak zaprogramowane, że jeśli zobaczą u rodzica podejrzane zachowanie, czyli na przykład przed posiłkiem rodzic chwilę milczy, czyli się modli.
Mhm, czyli modli się, czyli się modli.
Dokładnie tak, dokładnie. Albo zobaczą jakąś podejrzaną książkę czy karteczkę z napisami, której tam nie powinno być. To dzieci są doskonale nauczone, że mają pójść do najbliższego e, punktu, gdzie jest e, jaki, jakiś e, urzędnik państwowy, albo mają zgłosić w szkole swoich rodziców. I za, za to, co wymieniłem, czy za modlitwę, albo za posiadanie Biblii, grozi albo rozstrzelanie, albo zesłanie do obozu pracy, które to obozy pracy wyglądają trochę tak jak obozy koncentracyjne, które były na naszym terenie.
Mhm. Mamy tutaj w takim razie do czynienia, no tak to może zabrzmi humorystycznie, aczkolwiek to nie o to chodzi, ale do czynienia z takimi, e, można powiedzieć, koreańskimi Pawkami Morozowymi, tak? Morozow, Pawką Morozow, e, takie, taka postać z czasów e, Związku Radzieckiego. I, I to jest takie bardzo ciekawe to, co pan powiedział, bo tak, faktycznie my zwracamy uwagę tutaj na islam, że tam może być, czy w tych rejonach może być największe prześladowanie, a te prześladowanie jest właśnie w tych, można powiedzieć, reżimach totalitarnych, tak? No, no my byliśmy też przez jakiś czas, może nie aż w tak mocnym, bo te kraje się różniły, ale z jednego pnia wychodziły jakiegoś tam socjalizmu, komunizmu, prawda, który się tam przekształcał w przeróżne formy, ale my, my jakby do tej pory to przez kilkadziesiąt lat trwa.
Dokładnie tak. Reżim totalitarny jest jednym ze źródeł prześladowań. Wspomniał pan też Chiny. Chiny to też jest ciekawy przykład, bo ta forma, jaką przybierają tam prześladowania, to jest trochę tak jak prześladowania przeszłości. W Chinach zastosowanie technologii cyfrowej, systemów rozpoznawania twarzy, totalnej inwigilacji kamerami przemysłowymi społeczeństwa, to pokazuje w Chinach, że w jaki sposób człowiek może być namierzony i dyskryminowany. Ten cały system punktów społecznych, nie wiem, czy pan o nim słyszał, to,
Oczywiście, tak, tak, słyszałem. I co jest najgorsze, że to już jest gdzieś ten know-how, tak to nazwijmy, próba jest przemycania tego w inne rejony świata.
to nawet nie jest próba przemycania, to jest po prostu sprzedawanie licencji. I ta licencja już jest sprzedana do dwóch krajów. Nie wiem, czy mogę na wizji o tym mówić, więc jak ktoś chce, to się dokopie tej informacji. A jeden z krajów europejskich rozważa, myślę, że dosyć poważnie zakupienie takiej licencji.
To znaczy wiem, że taki system częściowo wprowadzono we Francji, w Nicei po zamachach terrorystycznych.
No ja myślę, że to też jest taki system, nad którym niezależnie niektóre kraje mogą pracować. Ja, na czym to polega? Bo nie wiem, czy wszyscy widzowie wiedzą. Wyobraźmy sobie, że człowiek idzie sobie ulicą, spieszy się na spotkanie albo chce obejrzeć program Fidei Defensor w domu, więc przechodzi na czerwonym świetle. I nagle pojawia się na monitorze obok przejścia dla pieszych, pojawia się jego zdjęcie, dane i informacja, ten obywatel właśnie zrobił wykroczenie. To nie byłoby jeszcze problemem, gdyby do tego wykroczenia nie było powiązany system punktowy, to znaczy prawidłowy obywatel, który nie popełnia żadnych wykroczeń, na początek dostaje pewną pulę punktów, ale przejście na czerwonym świetle lub jakieś inne zachowania, których władza nie lubi, sprawiają, że tych punktów ubywa.
Na przykład na Facebooku, jakichś mediach społecznościowych.
Na przykład, tak, tak, oczywiście, w Chinach od... Bo dlaczego mówię o przejściu dla pieszych? Bo to jest taki ogólny przykład. Natomiast wyobraźmy sobie, że te kamery są montowane w kościołach. I potem sobie wyobraźmy, że do kościołów w Chinach nie może chodzić młodzież poniżej osiemnastego roku życia, a na nabożeństwa mogą przychodzić tylko zarejestrowani członkowie wspólnoty. Więc gdzie tu...
Oczywiście, oczywiście tego kościoła takiego koncesjonowanego, tak, przez władzę.
Mo- tak? To, to dokładnie, no to takiego, któremu powiedzmy władza pozwala działać, bo nawet tym niekoncesjonowanym do pewnego stopnia pozwala działać, oczywiście pod takimi bardzo konkretnymi warunkami. Tam nie ma możliwości przyprowadzenia kogoś z zewnątrz. Nie ma możliwości ewangelizacji w takiej otwartej formie, prawda? Więc Kościół, który w ten sposób działa, jeśli ktoś przyjdzie do tego kościoła, straci punkty. Co to znaczy, że straci punkty?
Młodzież może nie pójść na uniwersytet, może nie dostać się na, na studia. Może być zakaz poruszania się po kraju, czyli będziesz tylko mógł być w jednym mieście.
Czyli nie, nie kupię biletu na przykład przy kasie kolejowej.
Nie kupisz biletu, oczywiście. Albo na przykład będzie takie utrudnienie, że nie możesz polecieć samolotem, no to żeby pojechać na drugi koniec kraju, gdzieś tam do swojej babci czy do rodziny, trzeba jechać kilkadziesiąt godzin samochodem.
Mhm.
Albo może być blokada awansu, czyli to, co działo się w Polsce za komuny, prawda?
Mhm.
Na pewnych stanowiskach, szczególnie gdzieś tam związanych z rządowymi, będzie ci zablokowany awans. Nie będziesz mógł, no ograniczenia, <laughs> ogranicza tutaj wyobraźnia tak naprawdę. Natomiast ten system punktowy połączony powiedzmy jeszcze z tym, co się zapowiada, czyli z pieniądzem elektronicznym albo z pieniądzem o ograniczonej ważności, no to to są nowe wyzwania także świata prześladowanych chrześcijan, z którymi będziemy musieli się zmierzyć za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat.
Ja jeszcze chcę jednak wrócić do tego, jakby jeszcze mi zostały takie dwa pytania.
Koniecznie.
Jedno pytanie dotyczy tego, w jaki sposób państwo pomagają, a drugie pytanie wiąże się z pana niedawnym wyjazdem na Sri Lankę. Może zacznijmy od tego wyjazdu na Sri Lankę. Jak, jak on, ten wyjazd wyglądał, po co pan pojechał, do, pojechał na Sri Lankę i, i co się tam działo, w jaki sposób tam jest prześladowany Kościół?
Tak. W dwa tysiące dziewiętnastym, jasne.
Chrześcijanie.
dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli trzy lata temu, to była Wielkanoc. Rano wybuchło osiem bomb w trzech kościołach i w trzech hotelach. Dwa kościoły katolickie, jeden kościół protestancki. W hotelach wybuchły dlatego, że inne kościoły, które były na celowniku, miały zbyt mocną ochronę i po prostu łatwiej było wysadzić się zamachowcowi w hotelu. Ja byłem teraz w jednym z tych kościołów, w kościele katolickim pod wezwaniem świętego Sebastiana, to jest jeden z patronów Sri Lanki. To właśnie zdjęcie, które tutaj widzimy, to jest zdjęcie Chrystusa Zmartwychwstałego. W tym kościele poranna msza święta, Wielkanoc, końcówka mszy, ogłoszenia parafialne, ksiądz składa życzenia wielkanocne i w tym momencie jeden człowiek, który stoi przy bocznym wejściu, odpala bombę, którą ma w plecaku.
Ale to był samobójca?
Samo, zamachowiec samobójca, dokładnie tak. Ta bomba nie tylko, że zabija ludzi w promieniu najbliższym, ale sprawia, że dach pęka i te gruzy z dachu jeszcze spadają na ludzi. W tym jednym kościele w jednym momencie ginie sto piętnaście osób. Kolejne oczywiście wszyscy, którzy byli na tej mszy, w jakiś sposób zostali poszkodowani.
Przerażające.
Ta dziewczynka, którą tutaj widzimy, straciła mamę. Była na mszy ze swoim bratem, z tatą i z mamą. Mama nie wróciła do domu.
I teraz tak, nasza organizacja była od początku z osobami, które zostały poszkodowane i zapytaliśmy tych ludzi już po jakimś czasie, prawda, to już minęły trzy lata, pytamy ich, to w takim razie jaka pomoc była dla was najważniejsza? I ci ludzie odpowiadali wszyscy podobnie, bo mówili tak, słuchajcie, rzeczywiście było dużo organizacji, które tu przyjechały z całego świata, przyniosły nam pomoc, ale przyjechały, porobiły zdjęcia i pojechali. A wy zostaliście z nami przez kolejne dni, tygodnie, miesiące i dłużej. Odwiedzaliście nas w domu, oglądaliście albumy rodzinne, słuchaliście historii o naszych zabitych, dzieciach, babciach, mężach, żonach. Milczeliście z nami, płakaliście z nami, modliliście się z nami i za to wam jesteśmy wdzięczni. I Sri Lanka dla mnie jest właśnie takim miejscem, gdzie po prostu obecność jest najwie- najlepszą formą pomocy. I za to ludzie dziękowali, właśnie za taką obecność. Więc teraz po trzech latach przyjechaliśmy, żeby odwiedzić te miejsca, żeby pomodlić się z tymi ludźmi, żeby wejść do kościoła, gdzie przecież mamy <laughs> stu piętnastu męczenników w jednym kościele mamy, prawda? I ja mogłem tam wejść, mogłem, ten kościół jest już odbudowany, oczywiście odremontowany, ale e,
No, no właśnie chciałem zapytać o to, jak zareagowała ta wspólnota, czy pan się z tą wspólnotą spotkał e, również, nie wiem, te, te miejsce, czy ono odżyło, można powiedzieć?
rozmawiałem tam z księdzem i on powiedział, że tak, odżyło, ale do dzisiaj widać wielkie skutki tego, co tam się działo. Bo ksiądz mówi tak, do dzisiaj są osoby, które boją się przyjść do kościoła. Po prostu mają taki wielki strach. I mówi, do dzisiaj są osoby, które albo czekają na kolejną operację, albo zażywają leki przeciwbólowe, albo mają problemy psychiczne. I ten ksiądz powiedział, że parafia cały czas się nimi opiekuje i to też jest niesamowite, że po trzech latach, ponad trzech latach, oni cały czas mogą liczyć na pomoc. Bo powiedział, że parafia zwraca im koszty leczenia, pomaga w znalezieniu odpowiednich lekarzy czy psychologów i, i są zaopiekowani. Więc cały czas widać skutki w ludziach po prostu. Natomiast parafia odżywa, no ludzie przychodzą do kościoła, modlą się tam i cieszą się, że ktoś ich odwiedza. To też było miłe, że, że zauważyli, że jesteśmy i, i że możemy się spotkać. Natomiast niestety na Sri Lance to, co boli chrześcijan, i to nie tylko z tych trzech kościołów, jest to, że do dzisiaj nie znaleziono sprawców. Nikt się nie przyznał. Oczywiście zidentyfikowano tych, którzy się wysadzili, ale nie wiadomo do dzisiaj, kto za tym stoi. I przed tym kościołem, w którym byłem, widać takie wielkie plakaty z napisem: błagamy o sprawiedliwość.
Pana, przypu- pana przypuszczenia, kto to mógłby być?
Chcemy poznać prawdę.
Moje przypuszczenia tam wiele nie pomogą, bo nie jestem specjalistą. No właśnie, to są te plakaty, które teraz widzimy. Natomiast przypuszczenia są takie. Po pierwsze, władze miały informację, że może dojść do wybuchów w Wielkanoc.
Mhm. Czyli, czyli, czyli nie zabezpieczono na przykład.
Co zrobiły z tą informacją? Dokładnie tak. Druga rzecz, dwóch zamachowców zostało zidentyfikowanych jako dzieci bogatego muzułmanina, które w pewnym momencie musiały się w jakiś sposób zradykalizować. Natomiast to są tylko poszlaki. Kto za tym stoi? No nietypowo nikt się nie przyznał. Zazwyczaj takie organizacje przyznają się do tak dużych akcji. Przecież to była akcja, kiedy w jednym momencie w kilku miejscach wybuchły bomby. Więc to musiała stać za tym duża organizacja. Kto dokładnie, no nie wiadomo, nie chcę spekulować.
Mhm. Proszę powiedzieć jeszcze, za chwilę będziemy już kończyć naszą rozmowę, ale jeszcze chciałbym się dowiedzieć, czy to był jedyny kraj, w którym pan był w ramach Open Doors.
Nie, to nie był jedyny. Byłem w Meksyku w dwa tysiące dwudziestym roku, tuż przed rozpoczęciem pandemii, więc jeszcze zdążyłem wrócić do Polski. Potem wszystko się pozamykało, no teraz wracamy. Byłem też w Etiopii w tym roku. W przyszłym roku też jadę, ale to na razie nie, nie ma co mówić jeszcze gdzie. To się zobaczy.
Mhm. To proszę na koniec powiedzieć, w jaki sposób można pomóc Open Doors, po to, żeby Open Doors pomogło chrześcijanom prześladowanym na świecie.
To już tak króciutko. <clears throat> My pomagamy w jaki sposób? Pomagamy zawsze na miejscu, w łączności z lokalnym kościołem. Odpowiadamy na ich potrzeby, dlatego ta nasza pomoc jest różnorodna. Bardzo szeroko o tym można by zrobić <laughs> osobny odcinek. Natomiast jak możecie nam pomóc pomagać? Temat prześladowania jest bardzo abstrakcyjny, dla wielu ludzi nic nie mówi. My w Polsce prowadzimy tak zwaną służbę prelegencką. Odwiedzamy wspólnoty, parafie, grupy modlitewne, no każdego, kto chce słuchać. I przyjeżdżamy tam i opowiadamy o tym, co się dzieje na świecie. Można nam zadać pytania, można porozmawiać i wtedy możemy coś pomyśleć o niesieniu wspólnie pomocy. Natomiast idea jest taka, poznajmy ten świat, módlmy się za prześladowanych chrześcijan, jak już ich poznamy i mamy jakąś relację z nimi, pomagajmy, czy to finansowo, czy w jakiś inny sposób.
Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję w takim razie na, za rozmowę. Tutaj można powiedzieć, że zachęcił pan do tego, by jeszcze nie raz się spotkać może w naszej rozmowie Fidei Defensor, ponieważ wątków tutaj zostało otworzonych bardzo dużo. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Widzieli Państwo także tutaj stronę internetową open doors kropka p l, gdzie można znaleźć dodatkowe informacje o działalności Open Doors w Polsce i nie tylko. A naszym dzisiejszym gościem był pan Łukasz Wilczyński właśnie z Open Doors Polska. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja też dziękuję i być może do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejną rozmowę Fidei Defensor.